Cześć, jeżeli posiadasz taki kołowrotek, czyli Ultegrę czternaście tysięcy X T D, zapraszam do oglądania. Pokażę, jak wygląda w środku, no i zobaczymy, jak ten serwis będzie przebiegał. Serwis Ultegry X T D dobiegł końca. Kołowrotki, w kołowrotkach nie zmieniałem przekładni, trochę je podbustowałem i kręcą się rewelacyjnie. Problem jednak był taki, że dwa wormshafty trzeba było wymienić. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać na tym filmie, ale pokażę na zdjęciach. Dodatkowo pod jedną szpulą nie było tutaj tych podkładek. Tu. Pamiętajcie, żeby jednak podczas zdejmowania szpuli, wymiany, zakładania pamiętać o tych podkładkach. One są istotne, bo możemy zniszczyć i szpulę, i tutaj tą część na osi kołowrotka. Kołowro-, kołowrotki w tej chwili kręcą się w ten oto sposób. Jeden. Drugi. I zobaczcie. Tak. Jeżeli chciałbyś, żeby Twój kołowrotek Ultegra czternaście tysięcy X T D kręciła się jak ten kołowrotek, zapraszam do mojego serwisu w Poznaniu, osiedle Czecha siedemdziesiąt trzy B, lub zamówienia można składać przez stronę internetową biała ryba kropka p l w zakładce Serwis kołowrotków Shimano. Dziękuję za oglądanie.